Siema, zagrajmy sobie partyjkę szachów pięciominutowych. Zobaczmy, kogo nam wylosuje. Ranking dwa tysiące dziewięćdziesiąt sześć posiadam ja. Obecnie zobaczmy, czy uda się go polepszyć, czy pogorszyć. Mam nadzieję, że polepszyć, bo nikt nie lubi przegrywać. Ale, ale zobaczymy. dwa tysiące dziewięć. Amerykanka. Posunięcie D cztery. Ja na D cztery będę grał teraz D pięć. I na to będę grał tak. Ustawimy się stabilnie, nie mam zamiaru tutaj. Można też wybijać tego piona. Ja zapytam, co ty masz? Wow! I od razu takie posunięcie. Mi tu ładuje. Dobra, wyjdźmy gońcem. Mhm. Okej. Będzie chciał odbić. No ale to ja mogę już tutaj, tak? Z hetmanem mogę nawet. Bicie tutaj. No to hops. Zderoszowany król. Potem i graj. Na bicie tu jest bicie tu. Mogę też zbić tu po prostu. Biję tu i atakuję tego piona. No powinno być ok, tak? No i on odchodzi. Ja z tego piona tak czy siak stracę. Yy, ale mogę wprowadzić kolejne figurki do gry. I chyba zdecyduję się najpierw na skoczka. Tu zawsze mogę też wybijać. On nie ma roszady, więc to jest jego minus. Ewidentny. Tu, bo już chcę na widły wjechać, tylko tutaj on mi się cofnie tam. Ale zobaczmy. Na to mogę wejść też tutaj gońcem i na bicie działamy dalej. Taka końcóweczka, ale dosyć, dosyć wydaje się być szansowna i ciekawa. Dobra, tutaj wyjdźmy gońcem i w razie czego już ten pion zawsze będzie na radarze, nie? Mogę nawet grać długą roszadę, ale nie wiem, czy chcę. Dobra, wprowadźmy tu wieżę, bo po prostu grozi teraz bicie w jednym ruchu. Okej. Już nie grozi. Mhm. On wprowadzi tutaj wieżę w następnym ruchu. Czy ja coś mogę na to poradzić? Mogę zagrać tak. I jeżeli będzie chciał wprowadzić wieżę, no to hop. Ten skoczek czy coś mi zrobi realnego? Chyba nie na razie. Mm. Tak może zagrajmy. I przerzut skoczka, ok. Ja mogę zagrać tak. I tak zagram. Co na bicie? Bicie, bicie i biję tego piona. I powiedz mi, czemu tak nie mogę. Bicie królem, no to i tak wezmę tego piona. Nie mam roszady, ok.
Gdyby tu było, tu, ależ niewiele brakuje. A jak odejdę tu gońcem i on mi zbije, to ja biję tu. Odejdę tu gońcem, on mi zbije, to ja idę tu. I na to jest coś na pewno. Hmm, coś tu jest w tej pozie, tylko tu. No dobra. Tu, no to tu, tak. Co na to? Co na to? Bicie? To ja mogę zbić też gońcem. Dobra, zagrajmy to. A on może tak czy siak to grać i odbijać tego piona. No trudno. Mhm. Bicie na to. Dobra, bijmy tu. I zbijmy tu. I cofka. On ma parę gońców, ale wiszą widły, więc on musi teraz coś na to zrobić. Nie może za bardzo wieży do gry wprowadzać. Hmm. Okej, mi się już nie opłaca robić roszady. Zapch- zamkniemy tego gońca. I zagramy taki ruszek. Okej. Tu liczyłem bicie. Czy mam coś lepszego? Hop. Zbijmy. No. Tu. Nie chcę, żeby mi gdzieś stępem wchodził. Dobra. Zróbmy tą roszadę. No ten król jest taki, z jednej strony fajnie, bo jest aktywny, ale z drugiej, no, może, mogą być z nim kłopoty. Tu jakieś ruchy, tu jakieś wjazdy mi się podobają. Pion na jednym skrzydle, więc on tylko ma. A zresztą ma piona mniej. Także, no. Tu, tu. I nabicie. Tu. Nabicie. Tu. Dobra, a obronię tego piona. Wejdę gdzieś tutaj. Ten goniec za bardzo nie gra, dobrze jest ustawiony ten pion. Ten goniec będzie lepszy, więc fajnie by było go zdjąć, tego białopolowego. Więc podoba mi się koń B cztery. I teraz może zaraz podejdę królem. Koń B cztery. Na to to widły.
Na to. To szach po prostu i bije wieżę. Tu już mi się zaczyna podobać. Grozi bicie tutaj. Na to. No dobra, na to. On po prostu odchodzi wieżą, jest spoko, tak? Ale ja zbiję tutaj. On wykasuje mi tutaj. Ja jedyne odejście mam tu. Mhm. Tu. Ale te, te piony może mi się uda jakoś zaatakować. Aha. Tu. I tu. Oj, tylko czas, czas. Czasu niewiele jest. Wow, nie mogę bić, bo jest yy, mat, tak? Dobra, muszę się skupić teraz na grze. Dobra, tu. Nie ma bicia. Idźmy tam. Dobra. Ależ błąd. I wybija. I jest koniec partii. Za mało czasu. Za mało czasu standardowe. No ja mam dwie minuty mniej, no to na blitzu to jest przepaść. Przegrana na czas. No niestety, niestety to nie jest fajna partia. Daniel, Dan, Daniel Sinclair. Okej, no to było spoko. Tu ustawiłem dobrą pozę. Uważam, miałem przewagę przez dużą część partii. No tu remis miałem zawsze.
Tu mogłem po prostu już wybić. No ale dwadzieścia sekund. To jest remis, tylko że ona już na czas by mnie wykręciła gdzieś tam. Mm. Nie no, jestem niezadowolony, cóż. No ale jak się podobało, to poproszę o łapeczkę w górę, yy, może subika do następnego razu. Pa, pa!